Siema, witam Was na kolejnej wideo recenzji. Dzisiaj zaprezentuję Wam melasę Shisha King Guava Breeze. Pokażę z bliska, jak to wygląda. Buteleczka wygląda tak. Oj, złapię. Na brzegu jest taka graficzka. Jest narysowana taka malinka i guava. Tu pisze, że Raspberry Guava Flavor. I na górze, nie wiem czy złapię, jest logo Shisha Kinga Premium Tobacco. Buteleczka taka jak od syropu, 130 ml za 19 zł. Zmieszałem ją z 20 gramami tytoniu Elements, płukanym dwa razy. W zapachu wyczuwalny jest malina na pewno. Guawy nie jadłem, więc nie potrafię określić zapachu ani smaku tego owoca. No ale tutaj wyczuwana jest właśnie taka malina i być może właśnie ta guava. Nie wiem, naprawdę nie mam pojęcia, jak to pachnie. Cóż, no żeby nie przedłużać, na czym palę? Na lamparcie, cybuch zwykły od lamparta, jeden karbapol duży, komin, woda w dzbanie z dyfuzorem. Aha, jeszcze powiem, jak pachnie tytoń, jak wygląda w ogóle. Zmieszany, zapomniał. Tytoń wygląda tak. Zaraz wysypię może troszkę, żeby lepiej widoczny było. O. No, złap, złap, złap. O. Tak wygląda tytoń. 130 ml na 20 gram elementsa to jest dużo i pływa w sokach. Nie wiem, może będzie tutaj widać, może nie. Pływa w sokach. Zazwyczaj na 20 gram elementsa leje się 20 ml. No ale pomyślałem, że będę palił na cybuchu właśnie tym lampartowym, takim co ma ten rowek, coś alamasta, więc że będzie lepszy, że po prostu melasa będzie sobie pływała tam w cybuszku.
W smaku już <clears throat> nie jest tak dobrze jak w zapachu. Maliny bardzo, bardzo, bardzo słabo można się doszukiwać, ale to... No, słyszałem, że właśnie w Shisha Kingach trzeba trafić na odpowiedni smak, żeby on jakoś smakował, ale no tutaj to czuć taki aromat samego tytoniu, podobny jak w Al Fakher Pipe. Raz miałem okazję palić właśnie tego Al Fakhera i właśnie to tak smakowało. No maliny nie czuć, czuć taki zwykły tytoń. I pomimo dwukrotnego płukania potrafi nawet nieźle zbuzować. Cóż mogę w smaku powiedzieć? No nie smakuje mi i nie wiem, czy komukolwiek by smakował. Wypaliłem już połowę tego. Wyszło mi coś koło 150 gramów, jak się nie mylę. I no smak, no niestety, nie czuć maliny, ani tej guawy, tego takiego smaku nieokreślonego. Dymi się dobrze. Trzeba trzymać pod kominem niestety, no bo palę na tych karbopolach. Tak mogłem zapalić dwa, to może było lepiej. Cóż mogę dać mu? <clears throat> Chyba dam mu trójeczkę, bo nie jest to aż takie niesmaczne jak Al Sultan. I właśnie co do tego Al Sultana, to mogę powiedzieć, że jednak to była wersja ta niemiecka jeszcze sprzed wyjścia tego prawa, czyli nawilżenie te mniejsze. Postaram się skombinować polskiego Sultana, również ten sam smak, czyli owocowy i no i zobaczymy, jak tam to się będzie palić, ta polska wersja. <coughs> Daję mu trójeczkę tylko dlatego, że się dobrze dymi, bo w smaku to jest naprawdę jest masakra. Nic nie czuć. Słyszałem, że jednym z lepszych smaków Shisha Kingów jest Black Pia i chyba jakiś Mokito. Jakiś smak właśnie jest z tym związany. No więc to tyle. Daję trójeczkę na 10. Zapraszam do kolejnych recenzji, do oceniania, do subskrypcji. W następnych recenzjach chyba zacznę recenzować Shiazo, bo troszkę tego mam. No, tak więc na razie.